Grala w Na Wspólnej jako dziecko, dzis jest juz teraz wyglada Gabriela Jezólkowska, czyli serialowa Antosia, zdjęcia. Obecnosc dzieciecych aktorów na planach filmów czy seriali nie jest w show biznesie niczym nowym. W ostatnich latach coraz glosniej mówi się natomiast o tym, że spędzanie nastoletnich lat głównie przed kamera nie zawsze wychodzi im na dobre w doroslym życiu. Dalsze losy młodych gwiazd bywają różne, jedni rezygnują i stopniowo wracają do codzienności. Inni wytrwale walczą o przedłużenie swoich pięciu minut. Gabriela Jezólkowska zyskała przed laty ogólnopolska rozpoznawalność dzięki roli Antosi w Na Wspólnej. Rola córki adwokatki Weroniki Rostockiej, której postać wzięła na swe barki Renata Dancewicz, zapadła wielu widzom w pamięć i pozwoliła jej zyskać ich sympatię. Czas jednak leci. A poza planem aktorka wiodła względnie normalne życie, ograniczając celebryckie aktywności do minimum. Zobacz także, tak dziś wygląda trzylatek, który recytował pana Tadeusza w Mam Talent. Zaraz będzie poważnym nastolatkiem. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Dziś Jezólkowska ma już dziewiętnaście lat i tym, co u niej słychać, dzieli się z internautami raczej sporadycznie. Nadal też występuje w serialu, który dal jej sławę, a całkiem niedawno grana przez nią bohaterka wdala się w namiętny romans. Nad czym rozpisywały się branżowe media. Nie sposób natomiast nie zauważyć, że od czasu, gdy zaczynała pracę na planie, mocno się zmieniła. Poza planem Gabriela jest natomiast w szczęśliwym związku, a z jej instagramowego profilu możemy wyczytać, że zdarzyła się już nawet zareczyć. Jej pasja jest z kolei piercinki, chwaliła się nawet aktywnościami na tym polu. Zobaczcie, jak teraz wygląda. Poznalibyście ja na ulicy?